Dobra, jedziemy. Three Winged Angel, turniej. <laughs> A, no nie no, co za dzień dzisiaj jest. Julian Brosik, Lambo z Niemiec właśnie gra 12 pula na Krystiana Szczęsnego z Teamu Blazer. Tutaj Polak jako różowy protoss gra, natomiast ciekawe, czy zrobi zwiat po gatewayu, bo jak nie zrobi, no to się może zdziwić. Lambo lubi ostatnio, w ogóle wszyscy mam wrażenie, że od jakiegoś może i roku jest taki jakiś dziwny trend, taka moda, że żeby częściej, chętniej chyba olinować. A może to tylko takie moje wrażenia, że na tym najwyższym poziomie tak właśnie trochę jest taka pewna zmiana. Ludzie lubią wcześniejszą akcję. Dobra, piękna sprawa. Idziemy dalej. Lightshade. Mapa, na której na pewno Protossem nie jest tak lekko, bo są dość otwarte przestrzenie. Wydaje mi się, że jest trochę lepsza dla Zerga. Ale jak będzie taki szybki scenariusz, to kto wie, czy to w ogóle będzie miało znaczenie, ta topografia terenu. Zerglingi sztuk 6. Aha, nawet nie chcę dobić proby, a mógł. Tylko od razu leci do końca. No i teraz się dopiero nie może zdecydować, czy wychodzić, czy nie wychodzić. <laughs> Zelota jest zwarty i gotowy jak pośladki Supermana, ale póki co to tak nie zabiera się do roboty. Czeka na drugiego Zelota, czeka na kolegę, no bo samemu to nie robota. Nie no, dobrze gra Krystianer, dobrze, dobrze. Tylko, no nie daj sobie gate'a o nie. No i się posypało. Nie za dobrze. O, widzę, że i tak woli wszystkie dokładnie zerglingi wycofać, no bo to już moment, że adeptka wychodzi. Jak adeptka wychodzi, to z reguły właśnie jest to koniec agresji zerglingowej. Dlaczego się wycofuje, ktoś by się spytał Niemca? No dlatego, że on nie chce robić kolejnych lingów, żeby się obronić, tylko chce wykorzystać te, które już ma do tego celu i dzięki temu będzie mieć trochę więcej dron, no bo jak robisz drony, to <laughs> chciałem powiedzieć, jest ich więcej, ale inaczej, no jak robisz zerglingi, to masz mniej dron z automatu. Tak jakbyś sobie sam właśnie ekonomię ograniczał. A tak to Lambo ma trochę ataku, trochę obrony. Wszystko się rozwija jako tako.
Nawet. Za królową Zelotę, no, opłaciło się. No jeszcze ten jest trochę obity Zelota, ale już się cofa. Kolejna próba wejścia, myślę, że no już jest dobrze. Już przerwał wydobycie dronek na dłuższy czas, jakieś 10 sekund. O, i dziabnął jedną, a drugą to już no tak mógł, ale woli przelecieć do kolejnego miejsca. Pięknie. Nie no, świetnie gra. Bardzo dobrze gra Krystianer teraz. Czemu mnie to dziwi? <laughs> Przecież on ma ponad 6000, tam chyba 400 MMR momentami. Czy 500 nawet, 6600 się zdarzyło. Ej, jak dziabi go! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No, kochany. 4 drony. Królowa, no to naprawdę, jakby w promocji. 10 kilo karpia złowił za dwie dychy. Brawo, Krystianer. Myślę, że z tego takiego, no trochę może nieidealnego początku, bo stracił gateway, już wyszedł do pewnie komfortowej psychicznej sytuacji. Dron ma nawet nie za dużo Lambo. Oj, no, ale tutaj jest szkoda. A nie, to jest przecież Oracle, a nie... <laughs> Wydawało mi się, że to był Overlord, ale jeszcze takiego przyspieszenia nie mają jak Tesla. Czas na wylot Warpizma, no i oczywiście Archondropa, bo to jest presja, którą wybiera Krystianer. Widać to po Templar Archives, no i 4 Warpgate'ach. Oj, trochę za daleko chyba poleciał. Zergling aktywnie szuka miejsca Warpina. On by się nie zdziwił. No musi odlecieć dalej chyba Polak. Chyba że Oracle mu teraz pomoże. Ale drugą też od razu, tak. Drugiego Archona też. No nieźle kombinują obaj gracze. Podoba mi się cały... Jeszcze świetnie! No, wszystko mi się tutaj podoba, co robi Krystianer. Męczy go. Trochę mało probek ma Polak. W tym aspekcie tak, no właśnie w tym aspekcie ekonomicznym trochę to kuleje wszystko.
I chyba teraz będzie się musiał wycofać. Oracle leci w dolny prawy róg do pierwszej bazy Lambo, a może... A, no, te przejeżdżające drony. Za chwilę pewnie pułapka. Chociaż może się rozmyśli Krystianer. Oj, tutaj ciężko będzie uciec. O, musi zdecydowanie wylatywać. <laughs> Jeszcze złapał dronę. No nie wierzę. Ucieknie? Wow, super. Mnie z każdą chwilą coraz bardziej ten Krystianer zaskakuje. No ale Lambo i tak ma spory limit, robi dużo roachy i chyba nawet myśli o buildzie ze Swarmhostami. Drugie Evolution Chamber to jest trochę już jakaś zmyłka. Pancerz, dobra. Dobra, zwarty oddział Krystianera już atakuje. Jeszcze tych zelotów może wypadałoby zatrudnić, no bo więcej, tym większa szansa się przebić. Chyba że nie, chyba że Krystianer jednak się wycofa. Lambo robi zakopywanie, tak trochę gra jak Bly. No tylko Bly ostatnio korzysta z tej umiejętności. Co? No tak, nie no, bez spora to jest świetna zabawa. Ale mu teraz ładnie chlasnął Krystianer za to. Oj, tutaj jest też <laughs> okazja do zniszczenia dronek, ale już odpuszcza Krystianer, bo nie chce stracić kolejnej Oracle. Trzy kolejne Immortale. Przepraszam, Archony. Cztery Immortale. Pięknie wygląda ten oddział Krystianera, bardzo mocny. Z kolei Niemiec robi dwa Hydradeny obok siebie. Raczej nie jest to błąd, tylko chce oba upgrade'y zrobić naraz. I tu jeszcze bardzo dobry atak kilkoma zelotami, wydawałoby się, ale to może zrobić gigantyczną krzywdę. Niemiec w tarapatach jest przepychany pod rampę. No nie powinien ochronić tej haczerki w żaden sposób Lambo. Dobrze, i teraz łapie, tak, pięknie, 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 jeszcze Archon położył. 18 dron jednym dotykiem, ale niestety kontratak roachowy jest również dotkliwy.
O, Krystianer, czy będzie próbował to już zakończyć? Chyba tak. Roache pędzą dalej. Stara się zrobić jakiś opór. Tu jeszcze są trzy Immortale. O mój Boże, on ich chyba nie zabrał wcześniej. Musiał się jakoś zagapić. No nie no, tutaj go Lambo na pewno skontratakuje. Zobaczmy, jak defensywa na rampie. Najgroźniejsze są korosiwy, przed którymi cały czas musi uciekać Krystianer. Dalej spycha przeciwnika, no ale limit Niemca jest niesamowicie wysoki. Cała nadzieja w Immortalach. Nie no, świetną kontrolę ma Lambo. Strzela, strzela i obija te jednostki jedna po drugiej i chyba w końcu je zmęczy. Jeszcze drony mógłby wyciągnąć do obrony. Pada kolejna baza wydobywcza Krystianera. Chociaż jeszcze nie wszystko stracone. Pamiętajmy, to są Immortale w walce z Roachami. Niby idealna jednostka do takich zadań, ale brakuje czegoś przed nimi. Brakuje zelotów, brakuje może Archona, który teraz na dole wojuje. Tu jest też osamotniony Immortal Oracle. Jeszcze ma też trochę obrażeń. O, wygra z królową? Aj, nie, niestety nie. Jak te Immortale, pozostałe trzy kolejne żarówy przywołuje Krystianer. Niestety jego Warprism został zniszczony, ale jeszcze limit nie jest taki niski. Hydraliski robi Lambo? No i Korosiwy trafiły Immortala. Mega bliska rozgrywka, ale jak widzicie, pęka całe wydobycie Krystianera. Gdyby go jakimś cudem był w stanie uratować, znaczy gdyby był w stanie ochronić wydobycie, no to myślę, żeby wygrał, bo to już tylko na bieżąco warpować wojsko to trzeba było. Dociśnie, dociągnie chyba te Ravagery. Ale kolejne jednostki Lambo pewnie go obronią. Fajnie kombinuje Krystianer. No ale gdzie tam? Szansy już nie ma. GG, bardzo bliska pierwsza gra z Lambo, ale nie siadło. No wydaje się, że świetnie zaczął i tylko w pewnym momencie właśnie jakoś miał dziwnie małą ekonomię. Może właśnie więcej probek, może jakimś cudem szybsza trzecia baza. Jazda, dalej. Punkt dla niestety Zerga. Ale myślę, że jeszcze Krystianer może tutaj nas zaskoczyć. Co robi Lambo? A nie, on po prostu sprawdza, czy nie ma hatchblocka. <laughs> To mi się podoba, takie podjeżdżanie w jakieś dziwne miejsca, znikanie z pola widzenia Zerga, że niby Cannon Rush albo inne dziwne rzeczy.
Czy Wardy to Polak? <laughs> Nie, Wardy nie jest Polakiem. Jest Brytyjczykiem. Co tutaj jeszcze? Konsa te drony Krystianer chyba chce tak jeszcze trochę wkurzyć Lambo. Zresztą co innego ma do roboty, jak proba przypadkiem zebrała minerał, no to już tylko może atakować. Ładnie się zakręcił probą na chwilę Krystianer, dzięki temu chyba zobaczył, że te drona jedzie w kierunku trzeciej bazy. No i można, znaczy no nie jest to pewne, ale raczej można z reguły zakładać, że właśnie trzecia baza się pojawi. Lambo gra ekonomicznie. No, chyba że robi akurat 12 pula, ale to też często jest po prostu eko. Indy notice me senpai. <laughs> Witamy. A jak jest uczeń w tym języku senpaiowym? Jakby co, to ja noticed. Dobra, Void Ray jest pierwszym pomysłem Krystianera, ale ciekawe, drugim jest chyba jakiś Glaive Push. Prawdopodobnie Krystianer spróbuje dużej liczby adeptek. No, dokładnie. Ciekawe też, czy na 4, czy na 6 Warp Gate'ach, bo to są różne wersje. Chyba na 4. Póki co. Jak się robi na 4, to oczywiście plusem jest to, że można szybciej dołożyć trzecią bazę albo asymilatory. Na 6 już tak człowiek ma w zasadzie duże ciśnienie, żeby coś zrobić adeptkami, bo jak to się nie stanie, no to no, jest ciężko. Okej. Będzie atakować Polak, to mi się podoba. Z czymś musi zaskoczyć trochę Krystianer, żeby mieć właśnie bardziej komfortowy start. Lambo nawet supply blocka miał na chwilę. No i ponownie Roach Warren. Ciekaw jestem, czy on nie widział Twilight Council. Dobra, jeden Warpin i prawdopodobnie zaraz uderzy.
Tak, jeszcze jeden. Ile to jest aktualnie? Z 8, tak, no 12 można. Coco Jumbo i do przodu. No nie no, teraz to i tak już pokazał tyle tych adeptek, że dalsze jakieś czajenie się nie ma zupełnie żadnego sensu. Teraz ważne jest, żeby Voidray wrócił, na wypadek gdyby Lingi i Lambo skontratakowały. O! Spina robi. Ciekawe, czy jeszcze jeden cień adeptek poleci. Hero Marine studiuje Klema na swoim streamie. O proszę. Się zainspirował. I teraz jest najważniejszy moment na początku tej rozgrywki. Jak najwięcej dron trzeba kliknąć. O, ładnie, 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 ładnie. Dobrze. Chyba zdyszka, dziewiątka padła. No, ale żywiej, żywiej. I do tego adeptki teraz teleportują się do trzeciej bazy Lambo. Niemiec może nie zdawać sobie z tego sprawy, bo to jest inny oddział. Doskonale. A, jaka ładna blokada z królowych. Okej, te adeptki się jakoś ulotniły. Podwójny robot mnie tutaj cieszy. No bo chodzi o to, żeby mieć odpowiedź na dużo roaczy. Teraz jest... Nie, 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 lepiej się... Tak, lepiej się odpuścić, lepiej sobie odpuścić i wycofać się. O! Lambo olinuje, tak? No, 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 no. Zgadzałoby się to. Dobra, Krystianer, błagam cię, dużo baterii. O, nie, tylko na jednym pylonie są te dwa robo i bateria. Artausis Pylon. Więcej, więcej Immortali. Jeszcze jednego tutaj zaraz będzie można zakolejkować. Dobrze, nawet trochę centry myślę, że pomogą. Już robi Ravagery Lambo. Jak widzicie, Niemiec po doznaniu obrażeń ekonomicznych nie próbuje się odbudować właśnie tam z tyłu, tylko wszystko na atak, wszystko inwestuje w wojsko. No i albo uda mu się wygrać, albo nie. Krystianer, halo? O, że on nie wie. O, żeż ty. No. Zakręcił się jak bąk w tulipanie trochę tym manewrem Krystianer. No i teraz sobie dopiero uświadomi, co się tak naprawdę dzieje. Znaczy, build dobry na dobitkę, na zwycięstwo jak najbardziej, ale no to on jest dobijany. A raczej atakowany. No i teraz co? Część na kontratak, część gdzie? <laughs> No na te patrzą. Nie, no to nie, to nie może tak być. O, tutaj bardzo słuszny warpin. Kurczę, no co za pech. On dalej tym oddziałem nic nie robi, aż mnie to boli.
Potrzeba na czas grać, a Zerg już mu atakuje wydobycie w pierwszej bazie. No, on sam Niemcowi też trochę stara się zrobić w ramach kontry. O, jak ładnie płomień spadł na proby. Z czasem może się obroni, z czasem może wyczyści. Ale co potem? W końcu powraca ten oddział z mapy. Kontratak niestety nie był taki dotkliwy. Lambo się obronił. Jakby wszystko wysłał na kontratak i tylko właśnie tą częścią bronił się w trzeciej bazie. Kto wie, może to by była recepta na sukces. Super bateria niewiele póki co pomogła. Warprism ratuje ranne jednostki. I kolejna fala force fieldów leci. Jeszcze ma ich całkiem sporo Krystianer. Kolejne Immortale, przy czym supply bloki też występują. No niestety. Idealny all-in w wykonaniu Lambo. Postawił na ryzyko, ale prowadząc 1-0. No i jak widać zatriumfował. GG. Najpierw 12 pól, teraz taki poeta. Wronow jakąś zagadkę już rozwiązał z tymi. Jakieś dzikie pytania. Moment, gdzie to było? Tutaj. Dobra, Grzegorz Mana będzie kolejnym graczem i no, dosłownie za pewnie 5 minut to będzie. Szkoda, Lambo zwyciężył. Ja może pokażę <laughs> właściwy turniej, właściwą drabinkę. No, 2-1 ma Krystianer, 2-1 Mana. Raczej Polacy obaj awansują z tej grupy. Jeszcze tylko pytanie właśnie, kto z drugiego, kto z trzeciego miejsca, kto z pierwszego.